Witajcie, moi drodzy. Każdy wie, jak dużą satysfakcję sprawia zjedzenie własnych wyhodowanych warzyw. Nie mówiąc już o swoich ogórkach kiszonych i innych przetworach. Jednak aby nasze plony były dorodne i wystarczyły na całą zimę, nie zapominamy o odpowiednim nawożeniu. Jednym z cenniejszych i łatwych w uprawie warzyw jest por, którego rozsadę sadzimy na przełomie kwietnia i maja w rozstawie 15 na 30 cm. Stanowisko powinno być raczej słoneczne, a gleba zasobna i przepuszczalna. Podczas uprawy oczywiście nie zapominamy o odpowiednim podlewaniu rośliny. Przed przystąpieniem do sadzenia rozsady przygotowuję podłoże. Z tabeli na opakowaniu odczytuję ilość potrzebnego nawozu. Dla pora jest to około 8 łyżek stołowych na metr kwadratowy. Jednak 25% tej porcji stosuję posypowo 2-3 tygodnie po posadzeniu rozsady. Rozprowadzam go równomiernie i dokładnie mieszam na głębokość 10-15 cm, a następnie podlewam. W tak przygotowanym miejscu już po kilku dniach mogę wysadzić rozsadę pora. Witajcie ponownie. Dzisiaj posadzę piękne młode pory w rozstawie 15 na 30 cm. A teraz podlewamy całość. Latem zastosuję nawożenie pogłówne, posypowo dokładnie pod rośliny, tak aby nic nie zostało na liściach i łodygach.